Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w tym filmie będziemy walczyć ze wszechogarniającą nas masowością i tym razem yy, mówię to dnia piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ery chrześcijańskiej. Jak już się tak trzymamy ostro yy, kalendarza jakiegoś, to precyzujemy dokładnie jakiego. I jest to sto czwarta rocznica Bitwy Warszawskiej, w wyniku do której udało się nam, Polakom, zatrzymać nawałę bolszewicką, która chciała wesprzeć rewolucje, jakie się już działy w Niemczech i na Węgrzech na przykład, i zanieść bolszewicki raj innym narodom świata. Oczywiście we Francji czy gdzie indziej było wielu ludzi, czy to robotników ogłupiałych, czy to pseudointelektualistów, czy Żydów, którzy już e, szli za propagandą e, uprawianą przez Trockiego i jego ludzi, że idzie wielkie państwo wyzwoleńcze, w którym będą rządzić robotnicy czy Żydzi. Do każdego był e, ustawiany przekaz, e, jak się chciało kogo zmanipulować, i do dzisiaj wielu na Zachodzie jest na Związek Radziecki, e, zwłaszcza pseudointelektualistów włoskich, francuskich, patrzy przez różowe okulary, ma miętę przez rumianek i e, mówią, jakie to było wspaniałe państwo, bo nigdy w nim nie byli, nigdy w nim nie żyli. No ale dobra. Udało nam się militarnie tą bolszewicką nawałę zatrzymać. No super. Tylko teraz jak patrzę na to, co się dzieje na naszej wschodniej granicy, biorąc pod uwagę, że to są akcje uprawiane przez biuro podróży e, Wołod-, Wołodia i Baćka, e, to jeśli z naszych żołnierzy robi się amiszów, którzy nie mogą odpowiedzieć przemocą na ataki, nie mogą strzelać do atakujących i po prostu ich zwyczajnie zlikwidować i odeprzeć, tak jak być powinno. I niektórzy z nich zosta- są zabijani albo bardzo poważnie ranieni, a jeszcze są ruchy odśrodkowe robione przez lewaków w społeczeństwie, żeby tych żołnierzy znieważać i tak dalej, i tak dalej. No to już jest z nami bardzo źle w porównaniu do y, tego, co było sto cztery lata wcześniej, co wcale na skali historycznej nie jest tak dawno, to jest dramat. I tu należy sobie powiedzieć te parę słów o tym, co nas zżera. Zżera nas e, dziedzictwo e, marksizmu frankfurckiego, lewicy frankfurckiej. Jest to typ marksizmu, ponieważ ta e, f-, e, filozofia szkodliwa bardzo mutuje. Jest to typ filozofii stworzony przez w większości sekularyzowanych e, i, zbo-, i po części, jak Magnus Hirschfeld, zboczonych <laughs> niemieckich Żydów w większości. No i jeszcze tutaj trzeba dołożyć trzech głównych myślicieli: Adorno, Marcuse i Horkheimer, którzy wszystko zaczęli podważać, rekonstruować, dekonstruować teoretycznie, a teraz się po prostu to dekonstruuje praktycznie. I po latach od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, czyli od wystąpień hipisowskich i studentów we Francji, można uznać, że ta, ten marksizm dominuje, zwłaszcza na Zachodzie, i nas zwyczajnie rozkłada przez zaprzeczanie wszystkiego, relatywizowanie i tak dalej, i tak dalej. Co my mamy zrobić? Odpowiedź jest bardzo prosta. Tak jak żeśmy sto cztery lata temu zatrzymali nawałnicę czerwoną militarnie, tak teraz jest to też wielce trudne. Musimy kulturowo zatrzymać nawałnicę zielonego socjalizmu, czyli neomarksizmu frankfurckiego. I im później to zrobimy, tym w większej pożodze się obudzimy, ci, którzy przeżyją post factum. Nic więcej tutaj nie ma co dodawać. Jak żeśmy sto cztery lata temu zatrzymali nawałnicę bolszewicką, tak samo i teraz musimy ją zatrzymać, tylko że teraz na polu kulturowym, biologicznym i w ogóle logicznym, bo logika i rzeczywistość są największymi wrogami tej idei rewolucji yy, marksistowskiej, która jest obecnie, a że ta dziadowska ideologia, jak to zawsze herezja, mutuje, to już tak jest i tak zawsze będzie. Dlatego warto studiować historię i zobaczymy, że jak dekonstruujemy te wszystkie głupoty, co nam się wmawia, te różne L G B, coś tam, coś tam, coś tam, plus jakieś tam krytyczne różne teorie, to jak rozbierzemy to do rdzenia, to widzimy, że to jest marksistowski bełkot skłócania jednej grupy z drugą i wywyższania jednej grupy kosztem drugiej i niby w cudzysłowie wyzwalania wszystkiego w nicość. I musimy z tym wygrać, tak jak wygraliśmy militarnie sto cztery lata temu, tylko teraz na polu kulturowym. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Do widzenia.